Witajcie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. To przerażające zdjęcie, które widzicie, to pan Damian Soból, wolontariusz z Przemyśla, wolontariusz organizacji humanitarnej, który niósł pomoc Palestyńczykom mordowanym przez armię izraelską. Ja przypomnę, że Międzynarodowy Trybunał Karny wydał nakaz aresztowania herszta Izraelczyków pana Netanyahu i dlatego też mam prawo nazywać go zbrodniarzem wojennym, bo takie zarzuty mu postawiono. Ale nieważne, zostawmy Bibiego Netanyahu. Kiedy 1 kwietnia 2024 roku usłyszałem o śmierci pana Damiana Sobola, ogarnęła mnie po prostu wściekłość. Krótko potem zobaczyłem w internecie dokładnie to zdjęcie. Zdjęcie zbezczeszczonych zwłok pana Sobola, na których położono jego paszport, żeby było wiadomo, kto to jest. Jakiś bandyta wkleił tutaj ślad buta, tak jakby chciał symbolicznie pokazać, że depcze po zwłokach. A jakiś inny bandyta zamieścił podpis. Podpis, który głosi, no, jeżeli ktoś dobrze zna angielski, może sobie przeczytać, ale w wolnym tłumaczeniu, takim, żeby zrozumieć, o co chodzi, napis głosi: powiedz dzień dobry dla gównianych Polaków, którzy w piekle siedzą głęboko w piekle, współpracowników, czy raczej starszych współpracowników żołnierzy Adolfa Hitlera. I dalej plotka głosi, że teraz po jego śmierci polski nazista zmieni nazwę na Robert Unkoszer Lewandowski. Unkoszer, czyli niekoszerny. Moi drodzy, to już nawet to, co ci bandyci napisali, to już nawet nie jest akt antypolonizmu, bo oczywiście, że jest, ale to coś więcej. To jest nieludzkie, niehumanitarne, to jest zezwierzęcenie, które porównać mogę jedynie ze zbrodniami wojennymi, ale Bardziej nie rozwinę tego tematu, bo mimo wszystko nie chcę, żeby mi ten film zbanowali. Zwróćcie uwagę na oceny tego zdjęcia. 150 osób wkleiło uśmiechniętą, śmiejącą się buzię, 57 śmiejącą się do łez, 15 bandytów wkleiło emotikonkę otwieranego szampana, 7 bandytów wkleiło kciuk w górę. To, moi drodzy, zrobili Żydzi. Dlatego też i armia żydowska jest odpowiedzialna za morderstwo tego człowieka. Dlatego też od tamtej pory, kiedy to zobaczyłem, to czułem potrzebę, żeby jakoś przeciwstawić się temu złu, które zostało wyrządzone Polsce, rodzinie pana Sobola, bo w końcu to moi rodacy. I po prostu, kiedy to zobaczyłem, to bardzo wyraźnie poczułem, że na świecie dzieje się coś złego i że pora się, że chcę opowiedzieć się po którejś stronie i chcę na tyle, na ile mogę, przeciwstawiać się złu. Jak wam zawsze powtarzam, najlepszym sposobem na przeciwstawianie się złu i pierwszym krokiem w walce ze złem jest mówienie głośno, że zło to zło. Zło, moi drodzy, zawsze ukrywa się za kłamstwem. Żydzi zbudowali w strefie Gazy największe na świecie getto. To jest getto, moi drodzy. Jeżeli coś jest obszarem mieszkalnym ogrodzonym ze wszystkich stron murem i mieszkańcy są tam osadzani według klucza przynależności narodowej i nie mogą go opuścić, to jest to właśnie getto. Ja zwracam uwagę, moi drodzy, na podobieństwo strefy Gazy do na przykład getta warszawskiego czy krakowskiego, które funkcjonowały w czasie II wojny światowej. Bo ja tam widzę pewne podobieństwo. Getto warszawskie też było ogrodzone murem. Jego mieszkańcy też nie mogli go opuścić. I tak samo jak w strefie Gazy, w getcie warszawskim również żołnierze pilnowali tego interesu. To są fakty. Można to sprawdzić w każdym podręczniku do historii. Dlatego zastanawiałem się, jak odkłamać historię, jak przeciwstawić się kłamstwom, czy odkłamać historię nie ogólnie, tylko historie opowiadane przez ludzi, którzy Są nastawieni antypolsko. Takim na przykład jak bandyci, którzy pisali komentarze, napisali komentarz pod tym zdjęciem i wklejali emot ikonki. Tego typu zafałszowanej wizji świata chcę się przeciwstawić. Dlatego postanowiłem, że tak powiem, wykorzystać YouTube'a do tego, aby pokazać Wam historię mroczną i straszną, historię Żydów, którzy w czasie II wojny światowej współpracowali z Gestapo i pomagali Niemcom w mordowaniu swoich własnych rodaków. Ta seria filmów właściwie będzie naprawdę przerażająca. Wierzcie mi, że jak zobaczyłem, znaczy znalazłem, czy robiłem research do tej serii i zobaczyłem materiały, które na ten temat można znaleźć, to po pierwsze zorientowałem się, że nie jest to łatwe, bo z jakichś dziwnych przyczyn trzeba bardzo mocno grzebać, żeby znaleźć jakieś wartościowe informacje na ten temat. Tak jakby ktoś chciał to ukryć, nie wiadomo. A z drugiej, kiedy zobaczyłem ten ogrom nieludzkiego zła, który w działaniu tych ludzi się ukazywał, to po prostu ogarnął mnie strach i przerażenie. I naprawdę, kiedy czytałem o Żydach, którzy za pieniądze z chęci zysku wydawali własnych rodaków Gestapo, to naprawdę zacząłem rozumieć, jak się czuli Żydzi w czasie wojny, którym groziło zamordowanie przez Niemców. I zacząłem tym ludziom współczuć. Wyobraźcie sobie, że jesteście ścigani, że w każdej chwili na ulicy jakiś Niemiec może was aresztować albo zastrzelić. I nagle po wielu tygodniach tułaczki, przemykania się po różnych kryjówkach, spotykacie na przykład na plantach krakowskich kolegę lub jeszcze lepiej koleżankę ze szkoły albo człowieka, z którym pracowaliście przed wojną. Wiecie, że on też jest Żydem i on wie, że wy jesteście Żydem, więc myślicie sobie, jeżeli dwóch Żydów się spotyka w czasie okupacji, obaj mamy tego samego wroga, to mogę mu zaufać. Może pozwoli mi się przekimać u siebie, może da mi jakąś kanapkę.
I nagle, moi drodzy, ten człowiek zaprasza was do siebie do domu i kiedy właśnie jecie to, czym was poczęstował i cieszycie się, że choć przez kilka godzin będziecie bezpieczni, to nagle wpada gestapo. Okazuje się, że ten wasz kolega, czy znajomy, czy przyjaciel, czy przyjaciółka, który jest Żydem tak samo jak wy, wydał was gestapo. W ten sposób działała właśnie pani Stefania Brandstätter, pan Lejzor Landau i wielu, wielu innych. Dotarłem do kilkudziesięciu nazwisk. Lista jest naprawdę o wiele za długa, moi drodzy. W świat, w którym tyle bestii ludzkich krążyło po świecie, naprawdę musiał być strasznym miejscem. Z uwagi na to, że dotarcie do materiałów na temat tych ludzi jest dosyć trudne, bo osoby kontrolujące media, również te media internetowe, robią wszystko, żeby takie poszukiwania utrudnić, to pewnie uda mi się powiedzieć tylko o niektórych, ale zawsze to jest jakiś postęp w walce ze złem i zakłamaniem. Dlatego zapraszam Was do obejrzenia tej serii. Może tak się zdarzyć, że jednak te filmy znikną, albo nawet cały kanał zniknie. Moi drodzy, liczę się z tą możliwością. Jeżeli tak się stanie, to wrzucę te filmy ponownie pod innymi tytułami na kanał mój zapasowy Forgotten Boomer, czyli zapomniany stary piernik. No, cały ja, moi drodzy. Ale ilekroć sobie przypomnę o tym zdjęciu, które właśnie teraz oglądacie, to nie mogę się z tym pogodzić. To czuję taki wewnętrzny ból, który każe mi coś zrobić, bo wiem, że miara zezwierzęcenia i skurwysyństwa została przekroczona. Ja nie uważam się za dobrego człowieka. Wprost przeciwnie, dużo błędów w życiu popełniłem i mam bolesną świadomość tego. I kilka jest takich spraw, za które mam poważne wyrzuty sumienia. Natomiast mimo to, mimo że nie uważam się za dobrą osobę, nie jestem w stanie spokojnie i bez oporu żyć na świecie, na którym żyją bandyci, którzy zamordowali Damiana Sobola oraz bandyci, którzy wklejali emotikonki pod tym zdjęciem. Kiedy w internecie pojawiły się głosy mówiących prawdę, że Damian Sobol został zamordowany przez żydowską armię, to pan ambasador Izraela, pan Jakow jakiś tam, wiecie, co powiedział? Powiedział, że Polacy to antysemici. O, w ten sposób to wydarzenie skomentował, że Polacy to antysemici, bo Grzegorz Braun gaśnicą zgasił świeczki chanukowe w Sejmie. Tyle miał do powiedzenia pan Litwak, czy jakoś tak się nazywał, nie wiem, bo Litwak to jest określenie również osoby o pochodzeniu żydowskim wywodzącej się z krajów byłego Związku Radzieckiego, ale to przypadek, że tak powiedziałem. Pan ambasador Jakow jakoś tak podobnie się nazywa. No, więc tyle miał do powiedzenia pan ambasador Litwak na temat zbrodni dokonanej przez armię Izraela. Nie powiem tego, co chciałem powiedzieć, bo mimo wszystko staram się panować nad emocjami i nazywajmy tę organizację Armią Izraela. No i moi drodzy, przy tej okazji oczywiście chciałem podziękować panie Grzegorzu Braun. Dziękuję panu za pańską akcję z gaśnicą, bo gdyby pan tego nie zrobił, co pan zrobił, to być może pan ambasador Izraela nie miałby co powiedzieć, a tak to dał pan panu ambasadorowi argument do ręki. <clears throat> I no, więc już może nie będę mówił o tym wypadku, bo też mnie to, że tak powiem, denerwuje, ale a to nie jest temat <laughs> na ten film, tak więc zapraszam Was do oglądania tej serii. Myślę, że będą się filmy ukazywać w częstotliwości jeden tygodniowo. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania. Strzałka.